Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w drugim dniu trwania Festiwalu Dialogu Czterech Kultur, ósmej edycji Terytorium. Dzisiaj będą mogli Państwo wziąć udział w projekcie Georga Nussbaumera, Barcarola, opera przejścia na alt, interpasywne fortepiany i miasto, które brzmi. To prawda, to dość oryginalny tytuł, może postaram się trochę go rozjaśnić. Czym jest ten projekt? Otóż Georg Nussbaumer postanowił umieścić 6 fortepianów w przestrzeni miasta, w różnych punktach miasta, bardzo różnych. Jeden z fortepianów znajdzie się między innymi na basenie Fala. Te fortepiany, stare, zdezelowane fortepiany, być może wyglądają tak niewinnie, ale tak naprawdę niewinne nie są, ponieważ mają wbudowany w środku taki podsłuch, możemy powiedzieć podsłuch miejski, który zbiera wszystkie odgłosy miasta, ale nie tylko odgłosy miasta, nie tylko krzyki, nie tylko klaksony. Co jakiś czas przed tymi fortepianami będzie się coś działo. Jakiś artysta, poeta, śpiewak, może cała orkiestra zagrają, zaśpiewają, coś zarecytują. I te wszystkie odgłosy będą zbierane przez fortepiany, nagrywane, a raczej bezpośrednio przekazywane do kabiny odsłuchowej w Filharmonii Łódzkiej. Tam też będą mogli Państwo od godziny 10 rano do 24 podsłuchiwać tą wielką łódzką, pierwszą w zasadzie łódzką symfonię, tudzież operę miasta. Ale to oczywiście nie koniec. Jednego z wieczorów zaplanowaliśmy także koncert Krystyny Ascher. Krystyna Ascher w Filharmonii Łódzkiej zaśpiewa właśnie do dźwięków tej wielkiej symfonii łódzkiej. A ostatniego dnia projektu fortepiany przewędrują przez miasto. Specjalnie wybrane grupy osób zabiorą fortepiany z tych wybranych przez nas miejsc, przeciągną je pewnymi szlakami wybranymi przez miasto i porzucą.
Drugi dzień festiwalu to nie tylko początek projektu Barcarola, czyli projektu o bardzo oryginalnej nazwie, a także początek przeglądu filmu Ariego Folmana, czyli jednego z najoryginalniejszych i najsłynniejszych obecnie izraelskich reżyserów. Publiczność tutaj w Polsce zna go przede wszystkim z filmu Walc z Bashirem, który wykorzystywał taką komiksową estetykę.
Natomiast my dajemy okazję, oferujemy okazję obejrzenia innych filmów Ariego Folmana, które do tej pory w Polsce były pokazywane bardzo rzadko. Dzisiaj będzie można obejrzeć pierwszy film rozpoczynający przegląd. To Made in Israel. Film, który opowiada historię kilku Izraelczyków poszukujących jednego z ostatnich zbrodniarzy hitlerowskich. Ari Folman, jak wiadomo, jest zainteresowany właśnie tą tematyką, też nieprzypadkowo, ponieważ jego rodzice, to ciekawostka, poznali się tutaj w łódzkim getcie. Także ta tematyka właśnie jest nieobca Folmanowi. Kolejne dni to oczywiście kolejne filmy Folmana, ale to już zapowiemy Państwu kiedy indziej. Zapraszamy serdecznie.